Radio Września.
Witajcie Państwo bardzo serdecznie. Jesteśmy w gminie Września. Jesteśmy na konferencji prasowej. Z, z nami są dzisiaj prezydent Warszawy, miasta, miasta Stołecznego Warszawy, przepraszam, pan Rafał Trzaskowski, pan burmistrz gminy Września Tomasz Kałużny oraz prezes firmy Gibowski, pan Przemysław Gibowski. Panie prezydencie, proszę najpierw kilka słów. No.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ja na wstępie przede wszystkim chciałem podziękować za rewelacyjne przyjęcie w Wielkopolsce i w Poznaniu. Niesamowity entuzjazm, energia, uśmiech i determinacja. Widać, że obywatele Wielkopolski, Poznania mają dość tego, co się dzieje w naszym kraju i chcą iść na w pełni demokratyczne wybory. I za to przyjęcie chciałem bardzo, bardzo podziękować.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Ponieważ, tak jak powiedziałem, jesteśmy w gminie Września. Panie burmistrzu, bardzo proszę.
Witam wszystkich Państwa. Proszę Państwa, w zeszłym tygodniu mieliśmy trzydziestą rocznicę powstania samorządu, pierwszych wyborów samorządowych. Ze względu na pandemię wiadomo, że żadnych uroczystości nie było z tej okazji, z tej rocznicy. Dlatego cieszę się, że dziś we Wrześni możemy gościć reprezentanta, szefa największego samorządu w Polsce, prezydenta Warszawy. Mieliśmy okazję przed chwilą porozmawiać o sprawach samorządowych, bo samorząd, czy to się dzieje w Warszawie, która jest trzydzieści, około trzydzieści razy większa od Wrześni, czy we Wrześni, czy w innych jeszcze mniejszych miejscowościach, ma podobne zadania budowy dróg, przedszkola, szkoły, wywóz śmieci i mnóstwo innych zadań, które są tożsame w każdym miejscu Polski. Jest jeszcze jedno zadanie, które e, spowodowało, że zaproponowałem spotkanie właśnie tutaj, mimo że mamy piękny ratusz, ale postanowiłem, żebyśmy się tutaj pojawili, dlatego że jest takie zadanie szczególnie oczekiwane, zwłaszcza w takim momencie jak teraz, kiedy ludzie tracą pracę, mianowicie tak zwane ściąganie inwestorów. E, Najpierw trzeba, żeby móc tego dokonać, trzeba przygotować tereny, uzbroić i potem zaoferować je inwestorom. Znajdujemy się właśnie w takim miejscu na trzystu pięćdziesięciu hektarach przygotowanych kilka lat temu, w pełni uzbrojonych, pojawiają się kolejne hale produkcyjne, magazynowe. W tym miejscu znalazło pracę około sześciu tysięcy osób. Za Państwa plecami największa fabryka samochodów w Europie, ale spotkaliśmy się u wrzesińskiego przedsiębiorcy, który zatrudnia kilkaset osób, który ma kilka firm i w te, ta hala została otwarta niedawno, bo kilka miesięcy temu, właściwie na początku tego roku, i pokazuje to, że wszyscy we Wrześni Stawiają na rozwój, bo ten rozwój to są podatki i to są miejsca pracy. Żeby takie tereny uzbroić, oczywiście samorząd musi współpracować z wszystkimi możliwymi agendami. Mam na myśli głównie agendy państwowe, bo warto podkreślić, że samorząd musi i chce współpracować z wszystkimi agendami rządowymi, samorządu wojewódzkiego i tak dalej. Najlepszym dowodem na to jest krótka historia tej strefy. Proszę Państwa, decyzję o powstaniu tej strefy podjął premier Kaczyński. Pierwszą budowę zagranicznej firmy rozpoczynał tutaj premier Tusk. Kamień węgielny pod budowę tej fabryki samochodów wmurowywał premier Piechociński, a otwarcia dokonywał obecny minister finansów Tadeusz Kościński. Tylko w taki sposób można rozwijać nasz kraj i liczymy na to, że samorząd będzie traktowany po partnersku przez wszystkich. Warto dodać, to tak na zakończenie i taka uwaga, mianowicie, nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, że jedynym prezydentem kraju, który został wybrany będąc samorządowcem, był prezydent miasta Warszawy. I cieszę się bardzo, że dzisiaj jest z nami właśnie prezydent miasta Warszawy.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu. Panie prezesie, bardzo proszę.
Witam Państwa. Bardzo nam miło gościć Pana Prezydenta, wszystkich samorządowców. Na naszym obiekcie, najnowszym obiekcie, który, tak jak Pan Burmistrz wskazał, oddaliśmy go do użytku w tym roku. Jest to najnowsze centrum logistyczne, na której świadczymy usługi magazynowe dla różnych podmiotów z zaawansowanymi systemami W M S-owymi do obsługi regału wysokiego składowania. Chciałbym tutaj podziękować samorządowi oraz naszemu partnerowi, z którym jest strefa ekonomiczna, na którym możemy rozwijać się i już w tym roku planujemy dalsze, dalszą rozbudowę w części po prawej stronie. Dziękuję bardzo.
Bardzo uprzejmie dziękuję. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Proszę Państwa, takie miejsca jak właśnie to, strefy ekonomiczne, pokazują, jak niesamowicie ważną rolę w rozwoju naszego kraju ma samorząd. Bo to właśnie przykład dobrej współpracy samorządów wszystkich szczebli, i wojewódzkiego, i gminnego, i powiatowego, powoduje, że można przygotować takie miejsca, że można ściągnąć inwestorów i że dzięki temu region, gmina, ale również gospodarka całego naszego kraju może się szybciej rozwijać. Dzisiaj, proszę Państwa, trzeba przede wszystkim pomocy dla przedsiębiorców, właśnie dlatego, żeby wzrost gospodarczy utrzymać i przede wszystkim konieczna jest walka o każde miejsce pracy.
Ja spotykałem się z bardzo wieloma przedsiębiorcami tutaj w Wielkopolsce i wcześniej w Lubuskim i wszyscy oni dbają o miejsca pracy, walczą o to, żeby wszyscy mogli dalej pracować w ich firmach w, tych, w tym bardzo trudnym czasie. I to jest w tej chwili sprawa absolutnie podstawowa. To powinien być, to powinno być główne zadanie rządu. Ja dlatego też proponowałem, żeby przesunąć realizację niektórych wielkich projektów inwestycyjnych, które są też wątpliwe, takich jak na przykład Centralny Port Komunikacyjny, po to, żeby te pieniądze wykorzystać właśnie na to, na pomoc w obronie każdego miejsca pracy. I to jest kwestia zasadnicza. Do realizacji tego typu inwestycji, do obrony miejsc pracy konieczny jest silny samorząd i konieczna jest współpraca pomiędzy samorządem a przedsiębiorcami. I właśnie tutaj w Wielkopolsce widać, jak ta współpraca się dobrze układa i dzięki temu możemy mieć rozkwitające strefy gospodarcze, które zapewniają setki tysięcy miejsc pracy.
Bardzo uprzejmie dziękuję. Przejdźmy do serii pytań. Bardzo proszę. Redakcje, które są zainteresowane, proszę, żeby tu podejść do mnie. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Marcin Wojciechowski, Polsat News. Panie prezydencie, chciałem zapytać o wczorajsze spotkanie na Placu Wolności. Pojawiają się głosy, że zasady reżimu sanitarnego zostały złamane, bo na ten spacer na Placu Wolności przyszło trochę więcej niż sto pięćdziesiąt osób. Chciałem zapytać, czy pan spodziewał się tak dużego zainteresowania? No i czy pański sztab w jakiś sposób starał się zabezpieczyć te osoby, które na Placu Wolności się znajdowały w tym trudnym czasie epidemii?
Chyba nikt nie spodziewał się tak niesamowitego entuzjazmu. Widać, że ludzie pokazują pełną determinację, chcą iść na wolne, demokratyczne wybory. Ja się z tego bardzo cieszę. Myśmy zapraszali na transmisję z tego mojego przemówienia i to, co najważniejsze, przez cały czas apelowaliśmy o zachowanie odstępów. Zresztą widać zdjęcia z drona, że te odstępy w większości zostały zachowane. Natomiast to był całkowicie spontaniczny gest mieszkańców Poznania, za który chciałem serdecznie podziękować.
Na miejscu pojawili się też działacze proekologiczni, którzy zostali zatrzymani. W podobnej sytuacji oni również pojawili się na spotkaniu prezydenta Andrzeja Dudy. On wtedy przytrzymał taki transparent, porozmawiał z nimi. Pan rzecz jasna nie widział tej sytuacji, bo ona siedziała za pańskimi plecami wczoraj. Chciałem zapytać, czy gdyby pan miał świadomość, że oni chcą się tam pojawić, to pozwoliłby pan na właśnie pokazanie transparentów, porozmawiałby pan z nami, z nimi, czy jednak tak jak wczoraj to się zakończyło, no to, to było według jakiegoś tam protokołu?
Ja nie widziałem tej sytuacji, ale w momencie, kiedy mnie o niej poinformowano, natychmiast postanowiłem się spotkać z Młodzieżowym Strajkiem Klimatycznym i dzisiaj się spotkaliśmy. Młodzieżowy Strajk Klimatyczny przekazał mi swoje postulaty. Rozmawialiśmy również o moich planach dotyczących ekologii, dotyczących walki z ociepleniem klimatycznym. Rozmawialiśmy o panelu obywatelskim, który organizujemy w Warszawie i też umówiłem się z warszawskim Młodzieżowym Strajkiem Klimatycznym na spotkanie.
I korzystając z okazji, bo na trzy pytania się umówiliśmy, pan Michał Dworczyk poniekąd wywołał do odpowiedzi pana prezydenta. Chodzi o plakaty, które pojawiły się w Warszawie, plakaty z wizerunkiem ministra Szumowskiego z wypisanymi domniemanymi przewinami ministra. Pytanie do pana prezydenta, czy wiedział pan o tych plakatach i czy będą jakieś działania ratusza w kierunku usunięcia tych plakatów, no i jaka też jest opinia na temat prowadzenia takiego dyskursu społecznego.
Ja się sprzeciwiam mowie nienawiści. To jest jedna z najważniejszych dla mnie spraw i wartości. Natomiast politycy PiSu nie rozumieją jednej rzeczy, że samorząd nie kontroluje absolutnie wszystkiego, nie jest cenzorem. To jest firma, która zarządza, firma prywatna, która zarządza reklamami, ale w momencie, kiedy się o tym dowiedzieliśmy, zwróciliśmy się do tej firmy, żeby takich plakatów w Warszawie nie wieszała i te plakaty, z tego co wiem, zostały zdjęte.
Dzień dobry, Aleksander Przybylski, T V N dwadzieścia cztery. Panie prezydencie, czy pan się czuje beneficjentem tak zwanego efektu świeżości w sondażach i jakie są plany na kolejne dni i tygodnie, no krótkiej najpewniej, ale jednak kampanii, kiedy ten efekt zacznie ustępować?
Proszę Państwa, to co najważniejsze to energia, entuzjazm obywateli, którzy mieli bardzo złą perspektywę, perspektywę, że odbędą się niedemokratyczne wybory, ale w momencie, kiedy ta perspektywa została powstrzymana przez opozycję, przez samorządy, dzisiaj mają olbrzymią nadzieję i ta nadzieja została uwolniona wraz z energią, że będą mogli wziąć udział w prawdziwie demokratycznych wyborach i będą mogli zmienić, e, zmienić prezydenta po to, żeby prezydent Rzeczpospolitej patrzył władzy na ręce, po to, żeby był silnym, niezależnym politykiem, który będzie inicjował ważne działania, zwłaszcza w czasach epidemii i który będzie pobudzał rząd do szybszego działania i szybszego reagowania i przede wszystkim podejmowania decyzji tam, gdzie te decyzje są podejmowane i potrzebne. Jeżeli chodzi o kwestie przedsiębiorców, jeżeli chodzi o obronę rzemieślników, jeżeli chodzi o kwestie ludzi, którzy żyją z handlu przygranicznego, ci wszyscy ludzie zostali pozostawieni sami sobie. I stąd ta energia, stąd ten entuzjazm. Ja się z tego bardzo cieszę.
A czy czuje pan, że dotrze pan, czy dociera już pan do takich wyborców, do których pani marszałek Małgorzata Kidawa-Błońska dotrzeć nie potrafiła?
Przede wszystkim tą naszą siłą dzisiaj są samorządowcy. I też chciałem tutaj skorzystać z tej okazji, żeby panu burmistrzowi serdecznie podziękować za zaproszenie. Dlatego, że pracując w samorządzie, rozmawiając z samorządowcami, mamy pewność co do jednego, że ta próba dzielenia nas na mieszkańców dużych miast, małych miast, wsi nie ma dzisiaj żadnych racjonalnych podstaw. Dlatego, że zwłaszcza w czasach epidemii my mamy dokładnie te same problemy, dokładnie o tym samym rozmawiamy ze wszystkimi, z którymi się spotykam. Niezależnie od tego, czy to jest w małym mieście, czy to jest, czy to takie spotkanie ma miejsce na wsi, czy w dużym mieście, wszyscy rozmawiamy o bezpieczeństwie, wszyscy rozmawiamy o zdrowiu, wszyscy rozmawiamy o równych szansach w edukacji i to powoduje, że rzeczywiście w związku z tym, że mamy te same problemy, że można dotrzeć z rozwiązaniami do absolutnie wszystkich obywateli naszego kraju.
Dzień dobry, panie prezydencie. Bartłomiej Pomianowski, Telewizja Poznań. Pytania od redakcji T V P Info, więc pozwoli pan, że będę się trochę posiłkował. Jakiś czas temu na Facebooku napisał pan o tym, że wiele lat temu George Soros sfinansował pana stypendium za granicą. No i tu pytanie, czy osobiście zna pan pana Sorosa? Co pan myśli na temat jego działalności, która wśród wielu osób wzbudza kontrowersje i pojawiają się zarzuty, że próbuje wpływać na politykę wielu państw, chociażby takie jak Stany czy Węgry? No i czy nie obawia się, nie obawia się pan takiego zarzutu, że w momencie, kiedy pan został prezydentem, że George Soros będzie próbował wpływać na politykę Polski?
Aż się uśmiecham do tego typu pytań. Nie znam George'a Sorosa, natomiast słyszę, że rząd PiSu ma dobre relacje międzynarodowe. Mam nadzieję, że się zapyta w takim razie Viktora Orbana, jak to jest z tą niezależnością Viktora Orbana, skoro on był dokładnie na takim samym stypendium fundowanym przez George'a Sorosa.
No to jeszcze jedno pytanie. Chciałbym dopytać o grupę Bilderberg, w której uczestniczył pan w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Na czyje zaproszenie pan się tam pojawił? No i jak to spotkanie wyglądało? No bo odbywa się ono w sposób tajny, jest to spotkanie zamknięte. No i czy pana udział w tym spotkaniu będzie miał jakieś korzyści dla naszego kraju?
Byłem na zaproszenie pana ministra Radosława Sikorskiego. To jest spotkanie, na którym spotykają się politycy, przedsiębiorcy, specjaliści z całego świata po to, żeby dyskutować o wyzwaniach nowoczesności. Rozmawialiśmy o sztucznej inteligencji, rozmawialiśmy o tym, jak wyglądają relacje z Chinami, o zagrożeniu ze strony Rosji, o zagrożeniu fake newsami, manipulacją.
I myślę, że te pytania, które są kierowane do mnie, mogą być również kierowane do Ursuli von der Leyen, szefowej Komisji Europejskiej, która była na tym spotkaniu. Myślę, że telewizja publiczna może również zwrócić się do króla Norwegii, przepraszam, króla Holandii, który był na tym spotkaniu, do bardzo wielu ministrów, premierów, no przede wszystkim do sekretarza stanu Stanów Zjednoczonych, który brał udział w tym spotkaniu, oraz również do zięcia premiera Trumpa, do y, szefa NATO, Stoltenberga, który był na tym spotkaniu. No myślę, że ci ludzie, nawet lepiej ode mnie, jako bardziej doświadczeni, będą mogli wytłumaczyć mediom publicznym zainteresowanym tą sprawą, na czym te spotkania polegają.
No to ostatnia rzecz. Chciałbym jeszcze zapytać o jedną sprawę. Pana ocena zasadności dużych dwóch infrastrukturalnych projektów, które w Polsce jeden jest realizowany, czyli przekop Mierzei, drugi jest no, w formie na razie projektu, czyli Centralny Port Komunikacyjny. Pan już trochę wspomniał o tym.
Tak, ja o tym, ja o tym mówiłem. To jest przede wszystkim nie pytanie do mnie, tylko to jest pytanie do Polek i Polaków. Czy dzisiaj, w czasach epidemii, najważniejszym priorytetem powinien być przekop Mierzei, czy najważniejszym priorytetem powinno być wspieranie fundacji partyjnych PiSu, czy najważniejszym priorytetem powinno być budowanie za setki miliardów złotych portu komunikacyjnego, który jest kompletnie nieprzygotowany, bo nie było żadnych rozmów z przewoźnikami, którzy by chcieli z tego portu latać. I pytanie jest tylko takie, czy dzisiaj to są najważniejsze priorytety? Czy dzisiaj nie powinniśmy przede wszystkim dofinansować służby zdrowia, walczyć o bezpieczeństwo, walczyć o każde miejsce pracy i na to y, przeznaczać pieniądze? Mi się wydaje po tych rozmowach, setkach, tysiącach rozmów z Polkami i Polakami, że dzisiaj to jest właśnie priorytet, miejsca pracy i że w związku z tym te niesłychanie kosztowne inwestycje mogą być przesunięte w czasie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, Szymon Rutkiewicz, T V N dwadzieścia cztery ponownie. Panie prezydencie, krótkie pytanie, zaraz sobie pozwolę kontekst dokładniej wytłumaczyć, ale jest ono dość proste. Czy jednoznacznie określiłby się pan jako polityk prounijny?
Tak, oczywiście. Ja przez wiele, wiele lat zajmowałem się Unią Europejską jako naukowiec, pracując w Parlamencie Europejskim, potem będąc posłem do Parlamentu Europejskiego, również ministrem do spraw europejskich. Większość życia poświęciłem zawodowego właśnie na budowanie dobrych relacji między Polską a Unią Europejską, a później już jak Polska weszła do Unii Europejskiej, na budowaniu silnej pozycji Polski w Unii Europejskiej.
Mhm. Pozwoliłem sobie zadać takie pytanie, bo chciałbym zapytać o pański stosunek do Andrzeja Dudy, o to, jak właściwie pan określiłby nadal urzędującego prezydenta. Ja sobie pozwolę przytoczyć taką jego wypowiedź z wczoraj, gdzie, za, gdzie cytuję: nie tylko pod względem kulturowym, ale też pod względem tożsamościowym i gospodarczym i zamożności chcemy stać się częścią e, kultury Europy Zachodniej. No i pytanie, jak widzimy pana prezydenta, biorąc pod uwagę te jego wypowiedzi sprzed kampanii i te w trakcie, jak słyszymy właśnie teraz.
Ja się generalnie bardzo cieszę z tego, że dzisiaj pan prezydent Andrzej Duda oraz rząd PiSu mówi jasno o swoim poparciu dla Unii Europejskiej, dlatego że jeszcze parę miesięcy temu słyszałem o wyimaginowanej wspólnocie z ust pana prezydenta, słyszałem o tym, że Unia Europejska w ogóle nie działa z ust pana premiera, słyszałem, że nie ma żadnych pieniędzy dla Polski, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące walki z koronawirusem. I dziś, kiedy właśnie instytucje unijne, silne instytucje unijne, o które ja walczyłem przez wiele lat swojego zawodowego życia, a które były podważane przez rządzących, którzy mówili, że dzisiaj jest czas państw narodowych, dzisiaj właśnie te silne instytucje chcą przyjść Polsce z pomocą, kładąc olbrzymi pakiet pomocowy na stole. No teraz trzeba będzie oczywiście ten pakiet wynegocjować. Zobaczymy, jak sobie rząd z tym poradzi. Natomiast ja mam poczucie, a nawet pewność, że my jesteśmy od zawsze częścią europejskiej kultury. Nikt nas nie musi tożsamości uczyć i przede wszystkim jesteśmy częścią Unii Europejskiej, częścią niezbywalną, immanentną i państwem, które przynajmniej kilka lat temu miało olbrzymi wpływ na to, jak Unia Europejska się rozwija. I to, co mnie najbardziej boli, szanowni państwo, to to, że przez te ostatnie pięć lat rząd PiSu nie zaproponował żadnej konstruktywnej idei ani pomysłu w Unii Europejskiej. Ja pamiętam, jak zarówno prezydenci poprzedni, poprzednie rządy proponowały politykę wschodnią, proponowały politykę energetyczną, Unię energetyczną, proponowały swoje własne autorskie projekty dotyczące jednolitego rynku i pogłębiania jednolitego rynku, jeżeli chodzi o usługi. Tych pomysłów, koncepcji było mnóstwo i zdolności budowania pozytywnych koalicji. Niestety w tych ostatnich latach takiej aktywności nie było widać.
Dziękuję bardzo.
Jedno pytanie, Radio Poznań. Ile czasu pan będzie potrzebował na zebranie stu tysięcy podpisów?
My jesteśmy gotowi do tego, żeby te podpisy zbierać w momencie, kiedy będzie zarejestrowany komitet i widząc tę energię wśród Polek i Polaków, widząc te setki tysięcy telefonów, maili, widząc tę olbrzymią gotowość, poradzimy sobie ze zbieraniem podpisów. Ale chcę jedno też powiedzieć i tutaj zaapelować do rządzących. Rządzący zafundowali nam farsę wyborczą w maju. Próbowali organizować wybory w sposób niedemokratyczny, co osłabiło autorytet naszego państwa. I mam nadzieję, że rządzący nie zdecydują się po raz kolejny na to, żeby przygotować farsę wyborczą, tylko ten proces będzie polegał na tym, że on będzie oparty o kodeks wyborczy, że będzie wystarczający czas na rejestrację komitetu, na zbiórkę podpisów i później na przeprowadzenie krótkiej kampanii wyborczej.
Dzień dobry, Matuszak Kacper. Ja mam pytanie, kwestia handlu w niedzielę. Czy, czy jest pan zdania, że zniesienie tego zakazu handlu w niedzielę byłoby pewnym takim boostem gospodarczym i, i uchroniłoby jakieś kwestie, jakieś miejsca pracy? Czy pan, jeżeli zostałby prezydentem, forsowałby poluzowanie tego zakazu?
To jest trudna sprawa. Tu przede wszystkim trzeba rozmawiać z przedsiębiorcami, tutaj trzeba rozmawiać z, ze wszystkimi pracownikami, którzy, których praca jest dzisiaj zagrożona i na pewno tego typu decyzje wymagają bardzo, bardzo głębokiego namysłu, bo to, co w tej chwili najważniejsze, to przyjąć takie rozwiązania, które będą chronić miejsca pracy.
I jeszcze jedno pytanie do pana burmistrza Kałużnego. Ja jestem pracownikiem tutaj tego, tej wielkiej fabryki za nami i chciałbym się zapytać, to znaczy wiemy, że europejski, ogólny światowy przemysł motoryzacyjny przeżywa w tej chwili kryzys. Niestety widmo zwolnień również może dosięgnąć także i fabryki za nami. Czy samorząd tutaj wrzesiński planuje jakąś taką pomoc dla, dla pracowników, którzy ewentualnie mogą stracić tutaj pracę?
Myślę, że w dużej mierze jest to organizowane przez stronę rządową. Tych sposobów zabezpieczania propozycji, które przeszły przez parlament, Sejm, Senat, jest sporo, więc myślę, że wiele firm, mamy dane również z września, wiele firm z tej pomocy korzysta i jest w stanie, przynajmniej jeżeli to nie będzie trwało latami, przetrwać ten trudny czas.
Serdecznie dziękuję.
Tak jest. Panie prezydencie, wracam jeszcze tylko z jednym pytaniem, wracając do prezydenta Dudy. Rozumiem też, jakby na czym polegała pana odpowiedź, że cieszy się pan poniekąd z tego, jak, to, jak ta sytuacja w tej chwili wygląda. Ale chciałbym tylko wprost usłyszeć pańską odpowiedź, jak pan określiłby prezydenta Dudę jako prounijnego czy antyunijnego?
Ja przede wszystkim określiłbym pana prezydenta Dudę jako polityka, który zbyt często zmienia zdanie pod wpływem zmieniającego się zdania rządu PiS. Prezydent Rzeczypospolitej powinien być politykiem niezależnym, który ma swoje własne zdanie i który powinien być proeuropejski przez cały czas, a nie tylko na użytek kampanii wyborczej.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo uprzejmie dziękuję. Bardzo dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu bardzo. Dobrego dnia.
Dziękujemy.
dziewięćdziesiąt trzy i siedem Radio Września. Najlepsze polokalne.